Drogi Raczku, droga Raczko, wylosowałam już dla Ciebie karty na tydzień ubywającego księżyca, który nas będzie doświadczał przez około najbliższy tydzień. I w tym tygodniu co do zasady mówią, że nie warto zaczynać nowych rzeczy, tylko bardziej tak wymiatać stare energie. Czyli robimy porządki takie fizyczne i metaforyczne, wyrzucamy jakieś rzeczy, które nam nie służą z życia. No i troszkę mi to u Ciebie wyszło. Zobaczymy, czy to z Tobą zarezonuje. Zobacz, jakie już wylosowałam dla Ciebie karty. Troszkę mi tych kart dla Ciebie powypadało, zwłaszcza ta ostatnia. Do niej dojdziemy. W karcie trójki monet, jeśli jakiś raczek, który jest pojedynczy albo pojedyncza, myśli o wejściu w związek, to chce takiego stabilnego partnera, partnerkę. Osobę uziemioną, ugruntowaną. Monety to może być osoba ze znaków ziemskich, byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. Albo po prostu raczki chcecie czegoś takiego zbudowanego na solidnych podstawach. Inne znaczenie tej karty jest takie, że raczek, raczka chcecie rozwijać, chce się doskonalić, może się zapiszecie na jakiś kurs, na jakieś studia od jesieni, może jakiś kurs w wakacje, coś, co zbuduje, potencjalnie może wpłynąć na zbudowanie większej stabilizacji materialnej w Waszym życiu zawodowym. Ewentualnie raczek może być czyimś mentorem albo mieć jakiegoś nauczyciela, bo tu widzimy nauczyciela, którego uważnie dwóch ludzi słucha. W karcie Królowej Mieczy natomiast możemy mieć kobietę, to są energie mieczowe, czyli bliźnięta, waga, wodnik, natomiast ja tu widzę najbardziej kobietę koziorożca albo kobietę z wodnika. No nie wiem dlaczego, ale tak już po prostu mam. To może być tydzień, w którym będzie trzeba coś wynegocjować, trzeba będzie się komunikować, rozmawiać z ludźmi, czy trzeba. No zawsze warto, wiecie. Ale może być więcej takich przepływów pomiędzy wami a ludźmi, może po prostu dużo spraw w pracy. Ta energia mieczowa nas też troszkę ostrzega, żeby nie chlapnąć czegoś, żeby po prostu najpierw pomyśleć, zanim coś powiemy. A z tego, co ja przyuważyłam, to znaki powietrzne mają taką tendencję. No ty znakiem powietrznym nie jesteś, więc może po prostu tylko takie ostrzeżonko. W karcie siódemki pucharów, inaczej kielichów, widzimy taką bierność. Człowiek sobie sam zasłania rękami oczy. Może tak być, że faktycznie za dużo tematów czujesz, raczku, raczko, że masz w tym tygodniu. Albo to jest takie trochę myślenie, a co by było, gdybym był z tamtą dziewczyną, a nie z tą? A gdybym dzisiaj była z tamtym, to dzisiaj bym była dużo dalej. No takie trochę gdyby babka miała wąsy. No i Zajrzałam na dół talii po wyjęciu tej trzeciej karty. No i co? Trójka mieczy. Mogą raczki za kimś tęsknić z przeszłości albo myśleć właśnie, co by było gdyby. Pytanie, czy warto, wiecie, jak się ma ugruntowane, uporządkowane życie. No ale ja nie będę tutaj nikogo oceniać, bo nie mnie jest oceniać. Życzę Wam bardzo dobrego tygodnia i pozdrawiam serdecznie.